Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj na pierwszym miejscu chcę przekazać jakże radosną, oczekiwaną przez wszystkich obrońców życia, wszystkich uczciwych ludzi w Polsce decyzję Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Wiemy, 30 kwietnia rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Warszawie, prokurator Przemysław Nowak, ogłosił oficjalnie, że prokuratura uznała, że profesor Chazan nie dokonał żadnego przestępstwa i umorzyła postępowanie skierowane przeciwko temu wielkiemu obrońcy życia. To wielka radość, że w naszym wymiarze sprawiedliwości znaleźli się ludzie, którzy rzetelnie, sprawiedliwie ocenili postępowanie profesora Chazana. Ten atak wymierzony przede wszystkim z ratusza warszawskiego przez prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz wyrządził wiele szkód w naszej ojczyźnie. Batalia nie jest zakończona, bo umorzenie postępowania przez prokuraturę i wskazanie przez nią, że profesor nie popełnił żadnego przestępstwa, nie naraził pacjentkę na utratę, już nie mówię życia, ale także uszczerbku na zdrowiu, to bardzo ważne stwierdzenie i będzie ono bardzo ważne w dalszym postępowaniu już przed sądem pracy, które toczy się z inicjatywy tym razem pana profesora Chazana, bo chodzi przecież o to, aby ten wybitny profesor, uczciwy lekarz, obrońca życia był przywrócony na odebrane mu przez prezydent Warszawy, wiemy z PO, stanowisko dyrektora Szpitala Położniczo-Ginekologicznego w Warszawie. To zwycięstwo jest wielkiej wagi, bo pokazuje nam, że nie możemy w żadnej sytuacji poddawać się, że nie możemy rezygnować z wykorzystania każdej szansy. Niekiedy bardzo krytycznie oceniamy i niekiedy i słusznie działania organów sprawiedliwości. Niektórzy mówią, nie ma sensu. Okazuje się, że jest sens przedstawiać rzeczowe argumenty, analizy i dokumenty świadczące o wadze obrony życia poczętych dzieci. O naszych argumentach, które jakże często są pomijane w potężnych mediach i myślę, że nie tylko zwykły tak zwany szary człowiek ulega manipulacji, niekiedy nawet wprost zakłamaniu, które jakże często serwowane są przez potężne, publiczne czy komercyjne media. Cieszymy się, dziękujemy uczciwym prokuratorom i gratulujemy profesorowi Chazanowi i dalej modlimy się, aby odniósł pełne zwycięstwo. Mam na myśli werdykt sądu pracy, który przywróci go do pracy na stanowisku dyrektora Szpitala Ginekologiczno-Położniczego w Warszawie. Druga bardzo radosna wiadomość. Jestem związany niejako osobiście, bo byłem U początku tej wspaniałej inicjatywy, wprawdzie na odległość, ale chcę z radością przekazać o wielkim sukcesie obrońców życia ze Szczecina. Wiemy, w niedzielę 19 kwietnia ulicami Szczecina przy pięknej pogodzie przeszedł największy, największy marsz w obronie życia, Marsz dla Życia, ponad 20 tysięcy osób, w większości młodych, demonstrowało za ochroną życia każdego człowieka, od pierwszych chwil poczęcia do najpóźniejszych lat starości. Każdego człowieka, młodego i starego, zdrowego i niepełnosprawnego. Tegorocznym hasłem tegoż wielkiego, największego w Polsce Marszu dla Życia było hasło „Kobieta jest piękna”. Organizatorzy wszystkim paniom zrobili miły upominek. Wszystkie panie, niezależnie od wieku, otrzymały białą różę jako wyraz wdzięczności, szacunku dla każdej kobiety. Zaiste piękne to hasło „Kobieta jest piękna” w wielu wymiarach, i duchowym, i fizycznym, i w swoim macierzyństwie, czy także w swym samotnym powołaniu w służbie innym. Gratulujemy głównemu organizatorowi tego marszu, księdzu Tomaszowi Kancelarczykowi. Od 13 lat trudzi się z wieloma wolontariuszami, z działaczami z Civitas Christiana w Szczecinie, żeby ten marsz wypadł tak okazale. I jest to jego ogromny sukces, ale jest to także przykład dla nas wszystkich, w jakimkolwiek mieście jesteśmy, w jakiejkolwiek miejscowości, żebyśmy demonstrowali w sferze publicznej, nie tylko w kościołach, nie tylko w domach, nie tylko w rozmowach prywatnych, nasze zaangażowanie na rzecz ochrony życia, naszą wolę budowania cywilizacji życia. To piękne działanie jest rozpostarte nie tylko na jedną niedzielę, w której tysiące Szczecinian maszeruje przez centrum miasta, wykrzykując hasła za życiem, życiu tak, brońmy życia. To przygotowanie do tego wspaniałego marszu rozciąga się na cały rok. Ksiądz Tomasz Kancelarczyk wraz ze sztabem swoich wolontariuszy przez cały rok pracuje na rzecz obrony życia. Spotkania, inicjatywy modlitewne, wystawy, filmy towarzyszą całorocznym przygotowaniom do tego, aby później zdobyć palmę pierwszeństwa w organizowaniu Marszu dla Życia w Polsce. Myślę, że jeszcze długo nikt nie zagrozi Szczecinianom w tej wspaniałej inicjatywie, w tym głośnym wołaniu, demonstrowaniu życiu człowieka zawsze tak, zabijaniu nie, in vitro jako procedurze śmierci i kalectwa nie. Mówimy in vitro nie, ale domagamy się powszechnego stosowania, finansowania, promowania naprotechnologii, metody znakomitej, która pomaga bezdzietnym małżonkom w uzyskaniu narodzin upragnionego potomstwa. Szczęść Boże!